No nie ukrywam, że bardzo mnie zaskoczyła ta informacja od pana prezesa, jeżeli dostałem propozycję objęcia Goplanii, ale też e, długo się nie zastanawiałem, jeżeli chodzi o historię tego klubu, miałem przyjemność występować w tym klubie w młodzieńczych latach, więc e, też podjąłem decyzję o objęciu funkcji trenera i bardzo się z tego cieszę.
Ym, Super. A jakie cele stawia sobie Pan i drużynie na e, najbliższy sezon?
Na najbliższy sezon przede wszystkim chcemy grać piłkę ofensywną, chcemy, aby ta nasza gra była proaktywna do przodu, żeby nasi zawodnicy atakowali, żeby kibice też mieli przyjemność przychodzenia na Goplanię Inowrocław i oglądania dużej ilości bramek. Cel, cele myślę, że no jak najszybciej wydostać się z B-klasy i grać o najwyższe cele, czyli o pierwsze miejsce.
Ym, Jak ocenia Pan potencjał kadry, którą dysponuje obecnie Goplania?
Potencjał jest ciekawy, jeżeli chodzi o obecną klasę rozgrywkową, w której występujemy. Mamy doświadczonych zawodników, fajną młodzież, która chce pracować i to mnie najbardziej cieszy, chce się uczyć, więc tutaj będziemy mieli bardzo duży popisu z trenerami do współpracy z grupami młodzieżowymi, ażeby tych młodych chłopców wprowadzać do pierwszej drużyny Goplanii Inowrocław.
E, Jakie znaczenie ma dla Pana praca w klubie z taką historią jak Goplania?
No, no niewątpliwie fajne, bo, bo to jest klub bardzo zasłużony w Inowrocławiu, który miał, był na poziomie centralnym w piłce seniorskiej. Dlatego też bardzo się cieszę, że mam możliwość pracować w Goplanii Inowrocław i, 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 i pracować przede wszystkim z młodzieżą i z doświadczonymi zawodnikami, żebyśmy podnieśli Goplanię Inowrocław na wyższy pułap, jeżeli chodzi o ligę.
E, Dzisiaj mieliśmy e, szansę zobaczyć bardzo dużo juniorów e, podczas sparingu z, właśnie z Orłowianką, gdzie właśnie jesteśmy na ich boisku. E, Jakie wrażenie po meczu? Czy założenie zostało spełnione?
Tak, tak, po części na pewno mamy duży materiał do, do analizy, jeżeli chodzi o, o, o to, co sobie założyliśmy przed samym meczem. To oczywiście ja wszystko przekażę drużynie na pierwszych zajęciach wtorkowych, które będą, odby- które będą się odbywać na Goplanii, ale no ja jestem naprawdę zbudowany postawą młodych chłopców, postawą całej drużyny. Dla mnie wynik w sparingach, gratuluję zespołowi przeciwnemu zwycięstwa, ale wynik dla mnie jest rzeczą drugorzędną. My chcemy się doskonalić, chcemy grać coraz lepiej, żeby ta gra Goplanii też wyglądała zdecydowanie lepiej. No i przede wszystkim, żeby był efekt końcowy, czyli no jakby nie patrzeć, chyba upragniony awans Goplanii Inowrocław do wyższej klasy rozgrywkowej.
E, Właśnie wi- widziałem w tym meczu bardzo dużo zagrań typowo taktycznych, e, że e, chłopacy bezpośrednio byli ze sobą skomunikowani. Czyli to było jedno z założeń?
No nie będziemy wszystkiego mówić, ale tak, jednym z założeń było to, że chłopcy mają do siebie zacząć więcej rozmawiać, więcej się komunikować, komunikować się zarówno słowem, jak i ruchem, jak i gestem. Także tutaj mamy dużo do pracy, ale też się bardzo z tego cieszę, bo ja lubię pracować z młodymi zawodnikami i mówię, poparci doświadczeniem, bo paręnastu zawodników jeszcze tutaj nie było, bo e, możemy powiedzieć o, o, o nieobecnych, ale ci młodzi chłopcy wykazują ochotę do gry, wykazują ochotę do pracy, dlatego ja się bardzo cieszę, że mogę e, pracować w takim klubie jak Goplania Inowrocław.